Witamy i zapraszamy na kolejną rozmowę tygodnia w telewizji Mysłowice. Moim gościem jest radny Rady Miasta Mysłowice, pan Tomasz Szewczyk. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Na ostatniej sesji Rady Miasta nadzwyczajnej w zeszłym tygodniu omawiany był temat rewitalizacji terenów pokopalnianych. No i jednym z pomysłów, który się pojawił, to był pomysł pana Tomasza Niezgódki i pana radnego Tomasza Szewczyka na temat powstania w tym oto miejscu Centrum Intermodalnego. Proszę powiedzieć wszystkim oglądającym, widzom, skąd w ogóle się wziął pomysł na takie centrum i co to jest centrum intermodalne.
Tak. No może powiem, że ta nasza idea, która została na sesji przedstawiona, była jedynym pomysłem, ponieważ no, apel Rady Miasta no, trudno nazwać jakimś konkretnym pomysłem. Był to jedyny pomysł. Skąd on się wziął? Wziął się z tego, że w północnej części miasta, czyli na Piosku, mamy bardzo duży teren poprzemysłowy, pokopalniany, który niszczeje, leży odłogiem, nie przynosi praktycznie nic dla miasta. No i jest taką bardzo brzydką wizytówką tego miasta. I pomysł był taki, aby zrobić coś, żeby te tereny przywrócić do życia, czyli zrewitalizować, ale żeby zachowały one swoją pierwotną przemysłową funkcję. Gdyż dotąd w wielu miejscach robiło się to w ten sposób, że po prostu burzyło się wszystkie zabudowania, stawiało się hipermarket, na przykład Silesia, lub na przykład plantowało się teren, rekultywowało, wysiewało trawę, sadziło drzewa i na tym polegała cała praca. Nam chodziło o to, aby tereny te znowu miały funkcję przemysłową, żeby zapewniały rozwój miastu, przynosiły dochody, dawały ludziom pracę. Przeanalizowaliśmy wiele różnych dokumentów unijnych, krajowych, głównie strategicznych dokumentów. Przeanalizowaliśmy sieć dróg, sieć połączeń krajowych, międzynarodowych, zarówno kołowych, jak i kolejowych. No i okazało się, że taką najbardziej naturalną i funkcją, którą mógłby ten teren pełnić, byłoby właśnie centrum intermodalne. Centrum intermodalne jest to miejsce, w którym dokonuje się przeładunku towarów i jest to integralna część systemu transportu intermodalnego. A transport intermodalny jest to taki transport, który łączy w sobie przynajmniej dwa środki transportu bezpośrednio po sobie, czyli na przykład kolej i transport kołowy, albo na przykład transport morski, kolejowy, kołowy czy lotniczy kolejowy.
Ważne jest to, żeby za cały ładunek od początku do końca odpowiadał jeden przewoźnik i żeby ten transport odciążał drogi publiczne, prawda? Ponieważ wielkim problemem jest komunikacja. Układ dróg, głównie krajowych czy międzynarodowych, jest taki, że tworzą się pewne korytarze transportowe i w tych miejscach, no niestety, ale powstają zatory. Dzięki takiemu transportowi ładunki, ludzie są bezpieczni. Następnie zmniejsza się właśnie zużycie paliw, z tym samym efekt cieplarniany no, można jakoś tam <laughs> minimalizować, prawda? No, zmniejsza się zużycie dróg, zużycie sprzętu i tak dalej, ale przede wszystkim bezpieczeństwo i likwiduje się zatory, czyli te popularne korki.
Na ostatniej sesji Rady Miasta była mowa o tym, że takie centrum już istnieje w Gliwicach. No więc chciałem zapytać, czy lokalizacja tego centrum w Mysłowicach ma sens?
No, rozpatrzyliśmy układ drogowy, korytarze transportowe północ, europejskie korytarze transportowe północ, południe, wschód, zachód. Przeanalizowaliśmy te centra intermodalne czy terminale intermodalne, które już istnieją, a więc Kąty Wrocławskie, Gliwice, Sławków na tej linii zachód-wschód. Północ-południe to najbliższe to Radomsko, już zbudowane, budujący się Piotrków Trybunalski. My jesteśmy na skrzyżowaniu tych tras, to raz. Dwa, czy ma sens? Sądzę, że powinno się to znaleźć. Aglomeracja śląska jest tak duża, że sądzę, że jest miejsce na to. Co więcej, sprawdziliśmy, jak szybko rozwija się ten transport i wiemy, że na pewno będzie się rozwijał. My chcielibyśmy to zaproponować formułę klastra, czyli lokują się firmy, które ze sobą z jednej strony konkurują, ale z drugiej strony ze sobą współpracują, prawda? I sprawiają, że tam chętnie przychodzą klienci, bo mają wszystko jak gdyby w jednym miejscu, prawda? Sprawdziliśmy jeszcze jedną tendencję, która, no to trzeba sprawdzić dokładnie, ale nam się jawi coś takiego, że wielcy przewoźnicy zaczynają iść w tym kierunku, aby budować własne terminale. Nie korzystać z innych, bo to kosztuje, lecz budować własne. I tak na przykład PCC, CTL Logistic, który w Mysłowicach jest, jeździ po naszych torach. Na przykład PCC w Sławkowie miał swój terminal, wycofało się stamtąd i rozbudowuje Gliwice, prawda? Także niewykluczone, że to pójdzie w tym kierunku, my tego nie wiemy.
To, co mogliśmy zrobić, taką nazwijmy to metodą chałupniczą, czyli po godzinach wieczorami, zrobiliśmy. Teraz potrzebne są bardzo wnikliwe badania i rynku, i sytuacji makroekonomicznej, sytuacji lokalnej, badania gruntu i tak dalej, i tak dalej.
Czyli jeżeli nie terminal, to co?
No, ja nie zakładam takiej możliwości, bo wszystko wskazuje na to, że jednak terminal byłby najlepszym rozwiązaniem. Mamy oczywiście, nazwijmy to wyjście awaryjne, czy plan B. Przypominam, że generalną jakby zasadą, czy generalny problem, który pojawi się na terenach poprzemysłowych, to to, że one leżą odłogiem. Podstawowa sprawa, rewitalizacja tych terenów, rewitalizacja terenów poprzemysłowych, łącznie z rewitalizacją miasta i wykorzystanie terenów poprzemysłowych. Jeżeli nie uda się z terminalem, mamy, że tak powiem, koncepcję na to, ponieważ co jest ważne? Ważne jest, że terminal będzie tą, nazwijmy to, inwestycją flagową. Natomiast wokół tego inne funkcje mają się rozwijać. Jeżeli się okaże, że inwestycja flagowa będzie, no, nie będzie możliwa do zrealizowania, mamy pomysł na coś innego. Niemniej jednak całe otoczenie, czy zakład A, no ale to myślę, że potem jeszcze wyjdzie, co tam proponujemy.
A czy nasze miasto byłoby w stanie udźwignąć dostosowanie infrastruktury drogowej, kolejowej do tego typu przedsięwzięcia, inwestycji?
Proszę pana, to wymaga niesłychanie dużych nakładów, ponieważ po pierwsze rewitalizacja terenów poprzemysłowych, rekultywacja tych terenów, tam na pewno pojawią się jakieś skażenia, które będzie trzeba usunąć, różnego rodzaju zanieczyszczenia. Następnie remont budynków zabytkowych w zakładzie A, olbrzymie pieniądze, remont infrastruktury kolejowej, następnie remont mostów, tych wiaduktów w zasadzie, bo to są wiadukty, prawda? Remont wiaduktów, modernizacja tych wiaduktów, bez DTS-ki, która ma biec po śladzie ulicy Norberta Bończyka, księdza Norberta Bończyka i Obrzeżnej Północnej w stronę Sosnowca, bez DTS-ki, która ma biec po śladzie obwodnicy zachodniej do Jaworzna, żeby tam się włączyć w drogę krajową 79. Ta inwestycja nie ma sensu, ponieważ no nie możemy dopuścić, żeby właśnie te tiry pojawiły się w mieście. Po to właśnie ta DTS-ka, po to obwodnice, żeby ten transport swobodnie przepływał. Tak sobie policzyłem, że gdybyśmy chcieli to z własnych pieniędzy sfinansować, to mniej więcej całe pieniądze, jakie mamy na inwestycje i remonty w mieście, gdybyśmy lokowali tam, no trzeba by pracować 40 do 50 lat.
No czyli to są ogromne koszty.
Duże.
A mieszkańcy naszego miasta już pytają, jeżeli ta inwestycja oczywiście miałaby miejsce, no właśnie, co z tym korkowaniem dróg? Pojawiają się coraz więcej, pojawiło się tirów w centrum miasta.
Tak, tak, tak.
Pytają też o zanieczyszczenie środowiska, pytają też o hałas, no bo to jednak jest usytuowane w centrum, w środku miasta.
Tak. Tak.
Jakby pan tym mieszkańcom, nie wiem, uspokoił ich, gdyby ten plan miał wypalić?
Tak. Jeśli chodzi o lokalizację tego, nie centrum, ale północne obrzeża, prawda? Te funkcje zawsze, zawsze pełniły funkcję przemysłową, w studium warunkowań również jako funkcja przemysłowa. To po pierwsze. Druga sprawa, jakikolwiek przemysł tam nie ulokujemy, będą jakieś uciążliwości. Problem polega na tym, że my wyobrażamy sobie takie centra, tak jak to mniej więcej wyglądało wtedy, kiedy ja byłem <laughs> kilkunastoletnim chłopcem, gdzie po prostu za komuny te wagony hałasowały, węgiel się sypał gdzie popadnie, składowano gdzie popadnie, ogólny bałagan. Podstawową wartością w transporcie intermodalnym jest czas. Więc tam nie ma możliwości, aby położyć coś w niewłaściwym miejscu, przetransportować nie tak jak należy. Nas interesuje transport kontenerowy i transport całych jednostek, czyli ciągnik z naczepą. Teraz jeśli chodzi o system składowania, prawda? Systemy takie, nowoczesne systemy składowania oparte są o technologie cyfrowe, oparte są na bardzo wysokich standardach, także tutaj nie zachodzi taka obawa, że będzie to samo składowanie, będzie no, jakoś szczególnie uciążliwe dla okolicy, prawda? Jeśli chodzi o tiry, o samochody, prawda? Po to cały system obwodnic, po to właśnie ta DTS-ka, żeby właśnie wyprowadzić ruch z miasta. Ponieważ proszę zwrócić uwagę, północ-południe to mamy S1, wschód-zachód A4. Do tego układ wspomagający DTS-ka, która ta odnoga właśnie na Sosnowiec, ona idealnie przechodzi przez środek terenów poprzemysłowych, dokładnie przez środek. W momencie, gdy te inwestycje zostaną zrealizowane, a bez tych inwestycji centrum intermodalne po prostu nie ma sensu. Nie ma sensu, nie ma racji bytu. Jeżeli te inwestycje zostaną zrealizowane, przede wszystkim DTS-ka i remonty wiaduktów, wtedy cały transport, ten nazwijmy to ciężki, idzie po obwodnicach, prawda? Co więcej, mieszkańcy też z tego mogą korzystać. Sądzę, że gdyby powstała odnoga właśnie od węzła Janów do Jaworzna, wtedy cały ruch, czy większość ruchu Zdecydowana większość ruchu w tym kierunku poszłaby przez DTS-kę, ponieważ po to jest ona zrobiona. W Jaworznie już droga jest zrobiona, brakuje tego odcinka, prawda? Po naszych torach już jeżdżą ci przewoźnicy. Ja odkąd zająłem się tym tematem, to codziennie tam chodzę, mieszkam przy torach, prawda, niemalże oglądam. Ci przewoźnicy jeżdżą po tych torach.
Ale na pewno byłoby tego więcej dużo niż jest obecnie, tych różnego rodzaju przewozów.
Znaczy niekoniecznie, ponieważ ten transport oparty jest na stałych kursach. Na przykład firmy, które do Bremerhaven prowadzą transporty, do Rotterdamu, są to na przykład obsługują tę linię na przykład 2 razy w tygodniu, prawda? Czyli jak gdyby zbierają transport po to, żeby ten pociąg puścić. I dlatego potrzebne są tak długie bocznice, bo to jest minimum 600 metrów, prawda? Żeby te pociągi ustawione, stopniowo ładowane, transport wyjeżdża i nie ma go. I po jakimś czasie przyjeżdża, oczywiście należy go rozładować, przeładować, doładować i tak dalej, i tak dalej. Najbardziej uciążliwy jest transport materiałów sypkich, a w tym właśnie specjalizuje się Sławków. I tu też właśnie nawiązując do wcześniejszego pytania, prawda? Sławków, atutem jego są szerokie tory, bo one tam się kończą. I tam przychodzą materiały sypkie i materiały płynne, niebezpieczne. My idziemy w tym kierunku, aby to były kontenery i całe jednostki, czyli jak najmniej uciążliwe dla środowiska.
Wspomina Pan o dużych kosztach przygotowania czy dostosowania infrastruktury naszego miasta do takiej inwestycji. Jak myśli Pan, czy jest szansa, aby pozyskać środki z Unii Europejskiej?
Bez tego nie jesteśmy w stanie, powiedziałem, 40-50 lat, wszystkie pieniądze tutaj, prawda? Plan jest taki. Musi być i z tego co wiem, no na dniach zostanie powołany zespół roboczy. Następnie ten zespół przygotowuje podstawową dokumentację. To zresztą o tym mówiła pani minister Bieńkowska na sesji. Po to, aby w czerwcu stanąć do konkursu, gdzie program unijny pod tytułem Pomoc techniczna dofinansowuje dokumentację, między innymi studium wykonalności, czyli ten, że tak powiem, ten etap przed, zanim w ogóle przystąpimy do tego zasadniczego konkursu. My musimy przygotować tak dokumentację, tak musimy przygotować wszystkie potrzebne dokumenty, aby wystartować w tym konkursie, aby go wygrać. Konkurencja będzie duża. Byliśmy z panem prezydentem i z Tomkiem Niezgódką. Byliśmy na konferencji w Ministerstwie Rozwoju Regionu i tam było bardzo dużo ludzi. Wszyscy słuchali z wielką uwagą, także konkurencja będzie bardzo duża. No musimy zrobić wszystko, żeby wygrać ten konkurs.
Następnie, jeżeli uda się tę inwestycję poprowadzić w ramach ZIT-u, no to już są takie techniczne bardzo sprawy, czy zintegrowanych inwestycji terytorialnych, prawda, jeżeli będzie ona oddziaływała na region cały, no to wtedy w tym kierunku będziemy walczyć o dofinansowanie, jeżeli nie, to z regionalnych programów operacyjnych i wtedy startujemy do tego zasadniczego konkursu o właśnie dofinansowanie tej inwestycji. Ważne jest, żeby dokumenty były spójne z dokumentami miejskimi, strategicznymi, z dokumentacją, z dokumentami o rewitalizacji. One muszą być spójne z dokumentami ze strategicznymi dokumentami województwa, kraju i Unii Europejskiej. I jeżeli one będą, jeżeli inwestycja będzie miała taki charakter, jaki popiera Unia, a w tym kierunku to idzie, że ten transport będzie się rozwijał, będą te dokumenty właściwie przygotowane, będą ze sobą spójne, mamy duże szanse, żeby otrzymać dofinansowanie, bo bez tego nie ma takich możliwości, żeby miasto samo udźwignęło. Ale proszę Państwa, należy zapomnieć o takim sposobie finansowania jakiejkolwiek inwestycji. To już jest przeszłość. Przed nami nowe sposoby inwestowania, mianowicie najróżniejszego rodzaju montaże finansowe. I tak jak to się robi na Zachodzie, tak jak się to robi w Polsce już w wielu miejscach, mało kto, mało która gmina jest w stanie uciągnąć dużą inwestycję, ponieważ brak środków jest to standard już teraz. W związku z tym finansowanie tej inwestycji mniej więcej polegałoby na tym, że no gro dofinansowania z Unii Europejskiej, następnie oczywiście, jeśli chodzi o te inwestycje, nazwijmy to twarde, prawda? Następnie, i to by było z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, z Europejskiego Funduszu Społecznego, działania społeczne przygotowujące tę dzielnicę, przygotowujące ludzi do podjęcia tam pracy i tak dalej, i tak dalej. Także mamy już jakby montaż dwóch funduszy. Następnie przedsiębiorcy prywatni. To nie jest tak, że miasto, że tak powiem, przygotowuje wszystko i wtedy ewentualnie coś tam. Nie. Holding, miasto, inwestycja ma za zadanie takie, aby przygotować te tereny i doprowadzić do tego, żeby tam się lokowały prywatne firmy. No oczywiście wszystko na zasadach przetargów. Niewykluczone, że dojdzie do partnerstwa publiczno-prywatnego, niewykluczone, że będzie trzeba skorzystać z funduszu Jessica. Jest to fundusz pomocowy, ale jest to pożyczka, prawda? Bardzo korzystnie oprocentowana i rozłożona na bardzo długi okres czasu. Ale montaż iluś elementów, iluś sposobów finansowania dopiero może doprowadzić do finału, ponieważ jeżeli miasto by chciało to robić, choćby nawet razem z holdingiem, nie jest w stanie.
Słuchał pan też na pewno komentarzy po tej prezentacji, która miała miejsce na sesji Rady Miasta. Jak pan uważa, jakie są szanse, że takie centrum może w Mysłowicach powstać? Czy to są duże szanse, czy jednak...
Wszystko zależy od nas. I to powiedział pani minister.
Unia Europejska pieniądze ma, ale nie da na piękne oczy. Absolutnie nikt nie da na piękne oczy. Jeżeli my jako miasto, czyli głównie Urząd Miasta, urzędnicy, te osoby, które będą bezpośrednio zaangażowane w tę dokumentację, jeżeli my damy z siebie wszystko, prawda, i zrobimy to naprawdę profesjonalnie i dobrze, mamy bardzo dużo szansę. Ale najpierw musimy pomóc sobie sami, najpierw musimy, że tak powiem, odrobić swoje, odrobić swoją lekcję i wtedy możemy próbować sięgnąć dalej. Bez tego to tylko tak.
To ja będę drążył. To jaki jest ten plan B? <laughs>
Proszę pana, więc tak, jeżeli uda się uzyskać 100%, bardzo pięknie. Jeżeli uda się uzyskać 90%, super. Uda się uzyskać 50%, w tej sytuacji, jakiej my jesteśmy i te tereny, każda inwestycja tam przyniesie nam rozwój. Zakładamy sytuację, dajmy na to, naprawdę złą. Centrum intermodalne nie ma szans powstania ze względu na to, że na przykład za blisko jest Sławków i tak dalej, nie ma możliwości zrobienia klastru, prawda? Nie ma firm, które byłyby zainteresowane jeżdżeniem po tych torach, prawda? Plan B polega na tym, że walczymy o DTS-kę, walczymy o infrastrukturę, wtedy ta, że tak powiem, ta infrastruktura kolejowa mniej nas interesuje, ale zakładamy, że się uda ją naprawić, prawda? Kwestia połączeń. Jesteśmy w tej korzystnej sytuacji, że jak nie będzie, no jesteśmy na krzyżówce. I teraz możemy zrobić na przykład centrum przesiadkowe komunikacji publicznej.
Czyli coś takiego, co miało być planowane w Katowicach, tak?
Myśleli.
Na zawodzie.
Tak, dokładnie. Tylko że dużo większe, bo mamy tereny i tak dalej, i tak dalej. Tylko jest jeden problem. Zasadniczy i istotny. Mianowicie transport publiczny zwolniony jest z podatków od nieruchomości. Transport towarów nie.
Kwestia wpływu do budżetu.
Dokładnie. Ale zapominajmy o centrum przesiadkowym, prawda? To odrzuciliśmy, bo myśleliśmy o tym, bo to bardzo fajnie, ludzie przyjeżdżają, kontakty, jakieś tam sklepy, hipermarkety, jakieś tam kebaby i tak dalej, i tak dalej. Zapominamy o tym, no bo tam, no wie pan, no, podatek od budki, która oferuje tam przechodniom, którzy się śpieszą, jakieś tam produkty, fast foody, no to wie pan, no. W momencie, gdy mamy infrastrukturę, prawda, a nie mamy tego zasadniczego, tego nazwijmy to, tego flagowca, który ciągnie to. Mamy doskonałe tereny. Mamy tereny, które należy zrewitalizować przede wszystkim, no doprowadzić do tej sytuacji, żeby one były czyste, żeby one nie były skażone, prawda? Zrekultywować te tereny. No, liczymy, że na to pieniądze dostaniemy, prawda? Bo na rewitalizację pieniądze są. Następnie mamy tereny, które nazwijmy to zapasowe, gdzie Graniczymy z Katowicami, prawda? Tam są też bardzo piękne tereny. Gdybyśmy korzystali z ZIT-ów, o czym wcześniej mówiłem, musimy zawiązać partnerstwo przynajmniej trzech gmin. Wchodziłyby wtedy Katowice, Sosnowiec, Mysłowice, może Jaworzno, prawda? I jeżeli mamy te tereny zrewitalizowane, zrekultywowane, wtedy istnieją różnego rodzaju parki przemysłowe, prawda? Można w tym kierunku iść. Na terenie zakładu A, gdzie jest dużo zabytków, park kulturowy, aż się prosi, prawda? Także nie ma już tej takiej zasadniczej inwestycji, niemniej jednak na pewno nie będzie to, że tak powiem, stracone, gdyż tak przygotowany teren, tak skomunikowany, on no, przyciąga inwestorów. No teraz no choćby nawet inwestorzy, którzy tam znaczy przedsiębiorcy, którzy tam mają ulokowane swoje firmy, dla nich największym problemem jest niestety ten wiadukt, który uniemożliwia swobodny transport, przywóz towarów, prawda? Można walczyć o to, żeby zrobić ten wiadukt jeden, prawda, czy dwa wiadukty, ale jest to jakaś tam cząstka, prawda? W momencie, gdyby sięgnąć po duże pieniądze, które są na kolej przeznaczone, a które minister Nowak nie jest w stanie wykorzystać, prawda, w tym rozdaniu unijnym. Gdyby na przykład część tych pieniędzy przyszła i wyremontować infrastrukturę kolejową, czyli tory, a jednocześnie wiadukty, jest to, że tak powiem, no, w jakiś sposób powiązane, a Unia idzie w tym kierunku, że niestety, ale w tym następnym programie finansowania nie będzie dawać pieniędzy na projekty małe. Projekty duże ją interesują, prawda? O zasięgu regionalnym. W momencie, gdyby powstała właśnie ten intermodal, on ma zasięg regionalny, krajowy, a nawet międzynarodowy, prawda? Także tutaj są zdecydowanie większe szanse, żeby dostać te pieniądze, dlatego o planie B nie myślmy w ogóle. My go mamy, ale powiedzmy, nie mamy go. Musimy zrobić wszystko, żeby wypalił plan A, prawda? A jeśli chodzi o te uciążliwości, one naprawdę nie będą aż tak wielkie. Poza tym, no, coś za coś, prawda? No nie ma tak, że dostajemy pieniądze za nic, prawda? No niestety musimy ponieść wydatki, musimy jakieś tam uciążliwości, ale one na pewno będą, ale na pewno nie będą takie, jak sobie wyobrażamy, bo znamy je z epok wcześniejszych, prawda? Tam też są bardzo duże normy i muszą być spełnione.
Pani minister Bieńkowska. Tak. Pani minister Bieńkowska mówiła o tym, że czasu mamy mało, że musimy się sprężyć, pracować, więc myślę, że w tym roku jest szansa, że dowiemy się, co powstanie na terenach po kopalni Mysłowice.
Bardzo mało. Czasu mamy bardzo mało. Jeżeli my na koniec maja nie będziemy mieć dokumentacji tak przygotowanej, żeby w czerwcu, że tak powiem, dopieścić ją, no tylko zedytować, aha, tu brakuje przecinka, tamtą tabelę może lepiej tutaj włożyć, bo lepiej będzie czytelna, prawda? Jeżeli my tych dokumentów nie będziemy mieć na koniec maja, to już nie mamy w ogóle szans, ponieważ przepada nam konkurs czerwcowy na pomoc techniczną.
To jest sama dokumentacja, to jest tak lekko licząc w granicach 3 milionów. Skąd?
Żyjmy nadzieją, że zdążymy.
Musimy zdążyć. Proszę Państwa, to jest ostatnie tak duże dofinansowanie unijne. Poprzednie przespaliśmy z różnych przyczyn. Sprzedaliśmy grunty. Wtedy mieliśmy no, te słynne 100 milionów, prawda? Mogliśmy pomnożyć, zdecydowanie pomnożyć. Proszę zwrócić uwagę, jeżeli sięga się po fundusze unijne, wtedy dofinansowanie mogło sięgać 85%, jeśli chodzi o fundusze społeczne 90, 95 albo nawet 100%. Mogliśmy sprowadzić inwestycje do miasta rzędu no naprawdę 400-500 milionów. Myśmy wydali stówkę. No wydaliśmy, trudno, nie ma co płakać, mleko się rozlało, ale to jest naprawdę ostatni moment, kiedy możemy sięgnąć po duży zastrzyk finansowy dla naszego miasta. No, ja rozmawiałem z panią minister, ona powiedziała krótko, ona sobie nie wyobraża, żebyśmy nie skorzystali z tej szansy. Ja też sobie tego nie wyobrażam, dlatego no, teraz takie modne powiedzenie, wszystkie ręce na pokład, prawda? Kiedyś, jak się czytało Sienkiewicza, to się mówiło na mury, bracia kochani, prawda? <laughs> Także no nie mamy wyjścia, musimy się sprężyć i musimy,
Nie ma wyjścia, więc wszystkie ręce na pokład.
no nie ma wyjścia, trzeba się wziąć za robotę i koniec, i do czerwca musi być.
Tak jest. Jak najbardziej. Dziękujemy bardzo. Naszym gościem był radny Rady Miasta, pan Tomasz Szewczyk.
Dziękuję.
To była rozmowa tygodnia.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.